Czas na duże zakupy jakichś fajnych rzeczy w Carrefourze. Tym tyrym tym wchodzę sobie do sklepu i od razu, proszę bardzo, mamy na starcie kulę niespodzianki z Miraculous! Nie wiem, czy w tych kulach będą tak duże maskotki, bo w ogóle jedna kula kosztowała 50 ziko, więc bardzo dużo. Były jeszcze żółwie ninja, psi patrol, więc wzięłam no, po jednej z każdego rodzaju. A to są chyba poduszki czarnego kota i biedronki. Ogólnie były dosyć drogie, więc już ich nie brałam, ale bardzo fajnie wyglądały. Później też się dowiedziałam przy kasie, że za zbieranie jakichś naklejek można odebrać te rzeczy taniej albo za darmo. No i totalnie zapomniałam, przecież jest back to school i sklep był pełen rzeczy do szkoły. I zobaczcie te przepiękne długopisy! Ja już nie chodzę do szkoły, ale stwierdziłam, że jakiś taki długopis muszę wziąć. Albo z hamburgerkiem, albo z frytkami, albo z tostem, albo z udkiem z kurczaka. Nie mogłam się zdecydować, który chcę wziąć. Totalnie nie wiem, po co mi te długopisy, bo już nie chodzę do szkoły. Ale no przecież długopis zawsze się przyda, prawda? Coś czasami trzeba zanotować. Jakby wszystkiego się już nie notowało na komórce, ale nieważne. Tu były nawet jeszcze gumki do mazania. No już gumki nie brałam, bo nie wiem, co bym miała mazać. I zobaczcie, obok były jeszcze piękniejsze długopisy z misiami. Słuchajcie, tego tyle było, że ja po prostu zwariowałam. Ja żałuję, że ja teraz nie chodzę do szkoły. Ja nie wiedziałam, że wy macie teraz taki wybór na back to school. Przysięgam, chciałabym wrócić do szkoły, żeby móc legalnie kupować <laughs> sobie te rzeczy. A tu poczajcie, to jeszcze takie nabite szaszłyki, długopisy. Pandy, pandy, rozumiecie to? Pandy. Co to jest? Nie wiem, ale wzięłam to, <laughs> bo jest ładna panda. <laughs> Totalnie mnie, słuchajcie, tam odkleiło. To jest chyba, słuchajcie, ostrzynka i gumka, nie wiem. Po prostu te rzeczy były przecudne. No, grube pandy, małe, grube pandy. Pod spodem były jakieś dziwne snajperki, które nie wiem, czym były. To jest długopis? Co to jest, wiecie? W ogóle możecie też napisać w komentarzach, co wy sobie takiego fajnego, odklejonego kupiliście na Back to School. Wiedzieliście, że Carrefour ma swoją maskotkę Kerfusia? Bo ja nie wiedziałam. <laughs> To jest taka długa parówka. Parówko kot. <laughs> No nie wierzę, to jest lekka przesada. Kolejne długopisy. Tym razem z kapibarą. Ja tu przyjechałam po jakieś pudełka, saszetki, niespodzianki, a wyjdę z milionem długopisów.
Oni mnie tak bejtują, słuchajcie. Tu były jeszcze jakieś słodkie misie, trochę podobne do Sylvanian Family. Znowu kolejne pandy. Przepiękne pandy, to jest klej panda. Rozumiecie to? Klej panda. Dalej mamy misie, misie, więcej misi, więcej kapibar. No przyznam wam szczerze, że byłam w jakichś Biedronkach, Lidlach ostatnio, ale takiego wyboru to oni nie mieli, nie? Tutaj to było po prostu istne szaleństwo. Napiszcie też koniecznie, do jakiej klasy teraz idziecie, bo mówię, ja wam zazdroszczę, nie? Ja bym serio poszłabym znowu do szkoły, żeby móc sobie kupić takie piękne, ładne rzeczy. Bym miała przecudny zestaw back to school. Nie, no jeszcze koty. Jeszcze koty tam były. Nie, słuchajcie, ja już idę stamtąd. Idę, idę. Matko jedyna, udało mi się po tej ciężkiej przeprawie dotrzeć do działu z zabawkami, żeby znaleźć i kupić jakieś niespodzianki. I mamy tutaj z koci domek Gabi coś, więc wzięłam. Znalazłam też całkiem spory dział z mini brandsami, ale były tu chyba już wszystkie kule, które otwierałam, chociaż nie wiem, te serie do siebie są tak podobne, że mogło mi się coś pomerdać, ale widzicie, mają naprawdę w tym Carrefourze całkiem spory wybór mini brandsów. Tu były jeszcze jakieś zwierzątka, Cry Babies, jakie złote jajo. Wziąć czy nie wziąć? Oto jest pytanie. Niżej były jakieś laleczki, tam jeszcze LOL Surprise'y widziałam i LOL OMG. Ja zapomniałam, słuchajcie, o tych lalkach. Tak dawno ich nie otwierałam, nawet nie wiedziałam, jakie nowe serie wychodzą. Tutaj mam jakąś westernową lalkę. Nanana Surprise, też w ogóle o nich zapomniałam. <laughs> Oho, a co my tutaj mamy? Disney Doorables. Dobra, tego zestawu nie będę brała, bo dzisiaj się bardziej skupiamy na jakichś mniejszych, wiecie, pierdółkowatych niespodziankach. I obok były, proszę bardzo, małe pudełka niespodzianki, więc oczywiście, że musiałam je wziąć, bo ich jeszcze nigdy nie otwierałam, więc od razu przetestujemy. Zobaczymy, może trafi się Stitch. A to co to jest? Podróbka Popatoi? Kto z was jeszcze pamięta Popatoję? Słuchajcie, no wyglądało to bardzo badziewnie. Ale musiałam to wziąć, no ja uwielbiam taki badziew testować. Ogólnie był dosyć bałagan na tym sklepie, w sensie bałagan, no było po prostu bardzo, bardzo dużo, dużo dziwnych rzeczy i trzeba rzeczywiście było sobie tutaj wszystko, wiecie, no sprawdzać, przeszukiwać, zaglądać gdzieś tam nawet z tyłu na półkę, żeby znaleźć coś ciekawego, ale wybór był naprawdę turbo ogromny. O, Monster High! Jakieś chyba nowe wyszły. A to, czekajcie, patrzcie. To jest jakaś trumna? Szafa?
Nie wiem, ale wygląda kozacko, nie? Niżej były jeszcze, słuchajcie, Barbie, pełno zestawów Barbie. Odwróciłam się i dalej były Barbie! <laughs> Cały różowy regał. Tutaj nawet wypatrzyłam coś, czego nie otwierałam. Barbie Cutie Reveal. To są chyba, słuchajcie, same zwierzątka, niespodzianki. A zaraz obok było coś ciekawego. Akurat te jednorożce otwierałam, ale tych zgnieciulaków jeszcze nie. Dzieci, dzieci, widzę pełno dzieci, dzieci, wszędzie dzieci, tyłek dziecka, dzieci, dzieci. <laughs> O, ptaszek, gadający ptaszek, taki, wiecie, z tej samej serii co mój flaming i ten żółw. Pampersowe zwierzątka, które robią kupę i siku? Nie, no ja to chcę, ale zobaczcie, nie dosięgam, za niska jestem, naprawdę. Leżało to na najwyższym regale i nie mogłam dosięgnąć. Matko jedyna na wielką Grażynę, co to jest? Co to jest? Czy ktoś mi wytłumaczy, co to jest? Jesus! Ja nawet nie wiem, czy ja chcę wiedzieć, co to jest. <laughs> Zaczynamy wybuchowo! Czyli otworzę te dziwne podróby popitów. Ma to niby, słuchajcie, wybuchać, chyba jakimś konfetti. Niestety nie ma tu żadnej instrukcji, jak powinnam to otworzyć, no ale obstawiam, że po prostu trzeba to wypchnąć, no nie? Więc 3, 2, 1! A gdzie konfetti? Tu na rysunku jest konfetti! Nie ma konfetti! Jaki badziew w ogóle? Wyskoczyły tylko niespodzianki, nic więcej! Zawiodłam się podwójnie! Mam tutaj pełną torbę zakupów, więc idziemy teraz wszystkie te niespodzianki otwierać, a wy dodatkowo możecie napisać, jaki sklep kolejny powinnam odwiedzić. Wydaje mi się, że chyba teraz powinnam zajrzeć do Actiona albo do Dealsa, bo chyba tam jakieś nowe fajne rzeczy niespodziankowe się pojawiły, więc jeżeli chcecie taki odcinek, to zostawcie koniecznie tutaj 5000 łapek w górę. No i też z okazji tego, że zaraz macie powrót do szkoły, to możecie napisać w komentarzach, do jakiej klasy teraz idziecie. Ja bym poszła sobie z powrotem do gimnazjum. Tak, bo ja jeszcze chodziłam do gimnazjum. Za moich czasów było gimnazjum. <laughs> Tam bym wróciła, bo tam było super! Jeżeli chodzi o moje zakupy back to school, to wzięłam sobie te dwa długopisy. No zobaczcie tą kapibarę, ona jest w kółku do pływania i u góry ma jeszcze kaczuszkę. I wzięłam jeszcze tosta i powiem wam, już żałuję, że chyba nie wzięłam więcej tych długopisów. Tam było jeszcze to udko kurczaka fajne i frytki. No żałuję, nie? Wzięłam też, słuchajcie, tą pandę. To jest już tutaj, widzę z tyłu napisane korektor w taśmie.
Totalnie nie wiem, po co mi korektor w taśmie, bo w ogóle <laughs> czegoś takiego nie używam. Ale sama ta panda jest przecudowna i ja gdzieś ją sobie po prostu postawię. Jedynie obetnę tutaj ten korektor i będę miała ładną figureczkę pandy. Pop It Surprise okazał się totalnym badziewiem, bo nawet nie dali konfetti. No ale jeszcze możemy sprawdzić tutaj, co się kryje w tych saszetkach niespodziankach. Ale wyczuwam tam... O matko. Czy to jest samochodzik do złożenia? Nie, nawet mi się, szczerze, nawet mi się nie chce tego składać, nie? A tu czekajcie, bo tu jest jeszcze druga saszetka. I tutaj jest coś miękkiego. Co to będzie? Kocyk dla naszego Nie. Kto wymyślił taki badziew? To czemu nie daliście tutaj konfetti, tylko daliście w woreczku? Czy kogoś Bóg opuścił? Na wielką Grażynę. Kto wymyślił coś takiego, nie? Dobra, słuchajcie, spróbujemy teraz zrobić, że rzeczywiście otworzymy to, wsypiemy tutaj te konfetti i zobaczymy, czy to jakoś, wiecie, fajnie z tego wyleci. Teraz chyba powinniśmy też włożyć tutaj niespodziankę, no nie? Tak mi się wydaje, no bo tak powinno być, że to wszystko razem wylatuje, ale wiecie, kto wie. No dobra, i uwaga, strzelamy tam w Stitcha. Raz, dwa, trzy! I gówno, no. Ech, i tutaj chyba jest, słuchajcie, ten sam samochodzik, coś mi się... Dobra, to nie było warte tych 8 złotych, nie? Dwa razy to samo jeszcze dostałam, nie wierzę. I jeszcze mam burdel z konfetti. Niesamowite. Dla pocieszenia otwórzmy sobie Miraball. I oczywiście, jeżeli one będą fajne, to będę mogła ich wtedy kupić więcej, jeżeli będziecie chcieli. Tylko to musicie wtedy napisać mi w komentarzach i zostawić wtedy tutaj też dużo łapek w górę. Ta kula jest też bardzo, bardzo ciężka. Taka trochę jak kula od bilarda. Tu jakie mamy? Ej, ładnie to wygląda. Myślałam, że to taki zwykły plastik będzie. A to jest bombka! To jest bombka na choinkę? Przecież do świąt jeszcze trochę zostało. Dobra, otwieramy to. Nie gadajcie, że tu serio będzie upchnięta ta duża maskotka. O, tak! Tak! O Boże, jaki zmiażdżony! I mam czarnego kota! I tu mu się delikatnie uszka, słuchajcie, świecą. Co to jest to? To są jego wąsy? <laughs> Czy co to jest? <laughs> Nie wiem.
No powiem wam, całkiem okej, ale najbardziej mi też ta kula tutaj zdziwiła, bo ona jest metalowa i to serio chyba jest jako bombka, wiecie, na święta można sobie na choinkę zawiesić. Mam jeszcze dwie inne kule i w ogóle, co? One wszystkie się nazywają Miraball? Ja myślałam, że Miraball to jest od Miraculous, a one wszystkie są Mirabale. <laughs> No dobra, ale to jest, słuchajcie, zobaczymy za chwilę, bo teraz chciałabym sobie jeszcze sprawdzić tutaj te zgnieciulaki. Zgnieciulaki. Jeden losowy zgnieciulak w środku. Okej. No słuchajcie, jeżeli to się okaże fajne, to też wtedy z wielką chęcią będę chciała ich otworzyć więcej. Szczególnie jak jest ich, wiecie, dużo do zebrania. Te odcinki właśnie zakupowe są bardzo fajne do przetestowania, czy warto kupić tego więcej, czy nie. Czyli to jest mały burger? Ultra cute. I mamy też chyba jeszcze listę. Zobaczmy tutaj. One mi, wiecie co, przypominają trochę te Shopkinsy, no nie? Tylko Shopkinsy były oczywiście gumowe. Dobra, tu są, słuchajcie, burrito, żelek Michaś. Imiona nawet mają! Proszę powiedzcie, że jest Agnieszka, jest Pomidor Pamelka, Żanetka, Piotruś, Rozalka, Karolka, Barbecue Basia. A gdzie jest mój ten? O, hamburger Hania! No to dajcie znać, kto z was jest hamburgerem Hanią. Otwieramy od razu kolejnego i ja czuję, że już muszę chyba ich kupić więcej, nie? Bo <laughs> mi się podobają. Jeszcze imiona mają! Tak, co to? Nie wiem. To jest coś do jedzenia w ogóle? Gapię się na tą listę i gapię i naprawdę, słuchajcie, nie widzę tego zgnieciulaka tutaj, bo żeberko Żanetka to nie jest, bo zobaczcie, tu ma takie uszy jakby trochę kocie, a żeberko Żanetka nie ma żadnych uszu i zielonego nie mam pojęcia, co to jest. Chyba że w tej serii są jeszcze jakieś takie dodatkowe te zgnieciulaki, bo to mi bardziej na jakiegoś kotka wygląda albo pieska. Sprawdźmy teraz Psi Patrol! Już tutaj widzę jakiegoś zielonego psiaka. Powiem wam tak, ja nie wiem, jak one się nazywają. Możecie napisać w komentarzach, jak on się nazywa, jeżeli wiecie. O nie, ta kula jest taka trochę obita. I czy tutaj też będzie ten sam zielony ziomek, który jest na rysunku, na kuli? Uwaga, o Boże, jak one są zgniecione. <laughs> O Jezu, patrzcie. Ua! Ua! Wygląda przerażająco. Ej, on się... Jejka, jak on jest zgnieciony! Przecież on się chyba nigdy nie naprostuje. No powiem wam tak, trochę przesadzili, że do takiej małej kuli, zobaczcie, upchnęli taką wielką maskotkę. I jak to się wydarzyło? Nie wiem, ale czekajcie, on teraz dostał trochę wolności i chyba się naprostowuje. Napiszcie mi koniecznie, jak on się nazywa. Tu widzę, jeszcze do niego mamy, słuchajcie, naklejkę. Dostaliśmy jeszcze do niego tutaj naklejkę i mamy też oczywiście całą listę.
Tutaj, o, to jest Rocky chyba, no nie? Rocky, dokładnie. I tutaj mamy wszystkie chyba kule, które możemy zdobyć, a tutaj właśnie maskotki, nie? Bo są te różne kule i różne maskotki. No to jak już jesteśmy przy Psim Patrolu, to mam tutaj Pup Squad, też jakieś pudełko, niespodzianka. Zobaczmy, co to jest, bo totalnie na pudełku nie widać, co tu dostaniemy. Zielonego nie mam pojęcia. Okej, jest... Co, znowu ten sam? A, tylko ten jest jakiś, nie wiem, cyber, cyber zielony pies, cyber zielony Rocky. Ej, co to jest? Serio to jest ten sam ziomek, co trafiliśmy tą maskotkę? No chyba tak, nie? No bo zielony to zielony. Nie pamiętam, słuchajcie, ile to kosztowało, ale ta figureczka nawet jest ładna, nie? Nawet całkiem, całkiem cute. No dobra, to została jeszcze tutaj ostatnia ta kula z żółwiami ninja, wojownicze żółwie ninja. W ogóle dajcie znać, czy znacie tą bajkę? Matko jedyna, wszędzie mam to konfetti tutaj. Uuu! Ej, ta kula fajnie wygląda, nie? Tak. Super. I co będzie tutaj ten ziomek? Ja nie pamiętam, jak, słuchajcie, oni też mieli na imię. Tam był, wiem, Leonardo, coś tam. Zaraz sobie zobaczę na listę, to mi się na pewno przypomni. Ej, czekajcie, patrzcie, tutaj był na kuli czerwony, a jest fioletowy, czyli może rzeczywiście te kule to też tak, wiecie, kula jest losowa i może maskotka jest losowa, nie? Okej, ten znowu tutaj zgnieciony. Teraz wygląda trochę jak zielony minionek. <laughs> Tak wygląda. To w ogóle jest... To są okulary, czy to jest maska? Nie, dobra, to chyba są, słuchajcie, okulary, bo jeden tam nosił okulary, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczmy jeszcze, jak on się nazywa, bo nie mam zielonego pojęcia, który to ziomeczek jest. To jest ten, słuchajcie. Fajnie, że mi się trafił w okularach, bo ja też mam okulary, ale on się nazywa, co tu jest napisane? Johnny? A Donnie, Donnie, chyba tam taki był. Donnie, tak, Leo, Majki i Ralph, ale nie wiem, czy one po polskiemu trochę nie miały innych imion. I tu widzę, że można jeszcze inne rzeczy trafić, jakąś pizzę, jakiegoś nosorożca i takie różne dziwne rzeczy. No to sprawdźmy teraz Disney Doorables. To jest, słuchajcie, ta seria właśnie na stulecie Disneya. Tam dużo z tej serii w ogóle wychodziło właśnie nowych rzeczy z Disney Doorables, ale tych niespodzianek no chyba nie otwierałam, przynajmniej nie przypominam sobie. Więc zobaczmy. Aha, bo tu się normalnie otwiera drzwiczki, wszystko, dobra. Tu mamy domek. Aha, już rozerwałam. Chciałam ładnie otworzyć, no trudno. I aha!
Bo tutaj można trafić dwie albo trzy figurki, czyli na pewno mamy dwie, a można też trzy. Okej, dobra. I kogo my tu mamy? Co to za pies? Co to znowu psi patrol jakiś? Z jakiej to bajki? <laughs> Zaraz zobaczymy. A to... Wow! Ale super! W pierwszej chwili myślałam, że to ogórek kiszony. <laughs> Ale fajne! Dobra, czekajcie, gdzie lista? Gdzie lista? Ja chcę zobaczyć, co tu jest do zdobycia. Tu jest ich w ogóle chyba bardzo dużo. Nie no, słuchajcie, oni mnie teraz zbejtowali. Ja chcę otworzyć tego dużo, dużo więcej, nie? Ja muszę je kupić, chyba zamówić. Co wy na to? Zamówić ich więcej? Dobra, tu mamy, słuchajcie, z Moany właśnie postać, ale to od razu było widać. I szukam jeszcze tego psa. A jest tutaj Dante. Ale ja tej bajki nie oglądałam, dlatego w ogóle <laughs> myślałam, że to z Psiego Patrolu. Otwieramy w takim razie szybciutko kolejną. I bardzo mi się podobają, chyba też ich właśnie kupię więcej, więc pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, żeby wtedy nie pominąć tego odcinku, jak je otworzę. A, bo to się tak ładnie otwiera. Dobra, dobra, czaję. <gasps> Trzy? Nie gadaj, że trzy! Bo to nie jest tak łatwo, słuchajcie, trafić trzy w tych Doorables. Bo oni bardzo często robią tak, że można dodatkową figurkę trafić i tu mi się trzy trafiły, ale sztos! O, dobra, mamy pierwszą jakąś księżniczkę tutaj. Dobra, zobaczmy dalej. W ogóle, no mówię, bardzo, bardzo dużo tutaj tych figurek było. Tu będzie jakiś, myślałam, że to ptak, a nie, to jest ten, to jest ta mysz, okej, dobra, ale fajnie, fajnie wygląda. Listek, łyżka, super łyżka. Oj, z tyłu jak ładnie. Dobra, i jeszcze trzecia. Okej. Wow! Co to jest za... To jest sowa? To też jest, słuchajcie, z Moany. Dobra. Ja, słuchajcie, jeszcze do niedawna myślałam, że Vaiana a Majana to są zupełnie dwie inne postacie, a się okazuje, że to są te same, nie? <laughs> Bo ja po prostu tego nigdy nie oglądałam. I jeszcze na ostatek został nam koci domek Gabi. Co to będzie ciekawego? Na pewno jakiś domek, który będzie koci. <laughs> Okej, okej. I co? To wszystko? Co z tym można zrobić? To jest po prostu tylko taka mała figurka. I to koniec? Naprawdę? Nic więcej? Domek i mały kot? No, to trochę smutna ta niespodzianka. Jakoś taka mała, nie pamiętam ile kosztowała, ale no zdecydowanie Disney Doorables lepsze, nie? Bo tam można nawet trzy figurki mieć.